Siemanko. Dzisiaj jest specjalny film z okazji 100 subskrypcji. Dziękuję, że jesteście ze mną, że mnie wspieracie. Dzisiaj mamy taki oto piękny most kolejowy. I jest ze mną również mój przyjaciel Damian, który chciałby zobaczyć, jak to jest porzucać magnesem. Także do pierwszego fanta. No i pierwszy fancik na dzisiaj. O, taki oto pręt. Damian właśnie zrobił rzut za 3 i przyczepił magnes do mostu.
No, God!
Poszedł.
Zresztą jest bardzo
Tuż przy samym brzegu znajdujemy tabliczkę z napisem przejście przez tory zabronione. Zmieniliśmy miejscówkę. Jesteśmy pod innym mostem. Wcześniej byliśmy tam. Tam wypadła tylko ta tablica i ten drąg metalowy. A tutaj o, mamy taką blachę i kapsel. I ostatnim fantem na dziś jest taka blaszka, rurka, pręt, jak zwał, jak zwał. Dwa kapsle. A my już na dzisiaj kończymy. Podsumowując, nie, żartowałem. Z racji tego, że ostatnio nas zaczęły komary strasznie gryźć, a ja zapomniałem się posmarować środkiem na komary, zaczęło się robić ciemno. Dzisiaj jestem sam. Przyjechałem oto pod ten ładny most. Kiedyś już tu byłem, jeżeli pamiętacie, jeżeli oglądaliście. Ale byłem z małym magnesem, teraz jestem z dużym magnesem. Zobaczymy, co zdziała ten magnes. Więc widzę, że stan wody się podniósł. Także do zobaczenia.
No i pierwsze przyłapanie na dzisiaj. Taki tam pręcik. Wyciągamy kilka gwoździ, pręcik i kapsel piwa. Jestem w szoku, ponieważ pod mostem dla samochodów odnajduję taką oto śrubę kolejową. Szok. A teraz wyciągamy nóż. Nawet w bardzo dobrym stanie jeszcze. Wyławiamy takie coś od czegoś. Dosyć ciężkie. I kapsel. A teraz wyławiamy mój pierwsze akcesoria wędkarskie. Taką oto zanętę. A my odnajdujemy dwa takie te i monetę. Tylko nie jestem w stanie odczytać teraz, co to jest za moneta. Teraz wyławiamy takie oto pręci sławy. O. I tu kolejny. O. Z kawałkami betonu. Ostatnią rzeczą na dzisiaj chyba śruba. Tak. Chyba śruba. Zaczyna się robić ciemno, więc ja już kończę. Zrobiło się już ciemno. Ja skończyłem. Co, myślę, że no dzisiejszy dzień był o wiele lepszy niż ostatnio z Damianem. Chociażby no, więcej złowiłem, ale też mam śrubę kolejową, ten pieniążek. Później wam pokażę z bliska, co to jest za pieniądz. Poszukam go.
A śruba kolejowa już wiem skąd. A jest tu trakcja też tramwajowa. Podejrzewam, że jak remontowali tory kiedyś, to może im wpadła. No, także spotkała mnie też ciekawa sytuacja. Przyjechało dwóch chłopaków na rowerze. Zaczęli pytać, co robię. Zacząłem im opowiadać, co złowiłem dzisiaj, co w ogóle kiedyś złowiłem. No i się spytali też o nazwę kanału i zasubskrybowali mój kanał. Więc mam też nowych widzów. Także z tej okazji też bym chciał Wam serdecznie podziękować za to, że jesteście, za to, że wspieracie mój kanał, a ci, którzy jeszcze tego nie robią, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Pomoże mi to się rozwinąć, ale też cieszy, jak ludziom się podoba to, co robię. Więc do usłyszenia. Hej!